Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku z Bubble Am. Dzisiaj jest ze mną mój widz Adam.
Siema, jestem.
No i dzisiaj gramy w Bubble Am. Oczywiście możesz wbijać na jego kanał. Wszystko się nagrywa. No i gramy. Ja już sobie gram, a ty? I troszkę mam lagi, ale nie jest tak źle.
Ja też.
Troszkę mam lagi, bo...
Ja jestem różowy. No, <laughs> różowy jestem, nie wiem dlaczego.
Aha. Dobra, tutaj jednego też różowego widzę, ale ten nie ma niku w ogóle. Dobra, troszkę lagi są, nie wiem dlaczego. No i <laughs> lagi są dlatego, że nagrywam. No dobra, nie jest tak źle, ale jednak mogło być lepiej. No i możesz sobie ze mną rozmawiać, wiesz, co tam u ciebie. Ale go zeżarłem.
Wszystko no.
Dobrze wszystko?
No na który idziemy róż? Prawo, lewo?
Ja teraz się akurat lecę na lewy dolny, akurat też tak teraz. Więc jak chcesz, to możemy na lewy dolny.
Dobra, to ja też lecę lewo.
Lecę na lewy dolny, żeby się zobaczyć z tobą i...
Spoko.
No i tak.
O! Żryj, żryj, no nie, jeszcze mnie zeżre. Nie, nie zeżarł.
Chyba cię troszkę podgłośnię. Okej.
Jest, jest, jadłem go!
<laughs>
Ło. 1500 masy mam.
1500, a ja mam dopiero no, 800, tak, prawie 800.
Ja tak
800, dobra, mam 800.
ja czekam, że jest tu.
Dobra, rozdzielę się, żebyś tam szybciej... No nie, no i tu dwa bydlaki są. No i mnie zeżar. <laughs> Niestety zeżar mnie, ale lewy dolny. Okej, jestem akurat...
Ja lecę na lewy górny.
Dobra, akurat jestem na lewym górnym.
Dobra, to ja lecę. Epic Team jakiś bandyty.
Dobra, ja lecę na lewy górny. Znaczy byłem przed chwilą, znaczy <laughs> prawie.
To ty? Nie, to ten Epic Team.
Gdzie? Nie, ja jestem...
Ja jestem na lewym górnym. Ja już tutaj czekam. Tu są dwa bydlaki właśnie.
Tak?
O, jesteś.
No widzę cię. <laughs> No i... <laughs> Czekaj! Czekaj, lecę tam do ciebie szybko.
Ja nie chciałem, ja chciałem tylko podmasować.
<laughs> Niestety, ale się nie udało, ale... No i niestety, ale się
Nie. Dobra, ja też zginąłem. Zjadł mnie jakiś, kurczę, hardkorowy coś tam.
No co to było w ogóle? Nie, dobra, ja myślałem, że ty mnie nie zjesz i tak sobie myślę, oj, niechcący.
Hardkorowy koń.
No.
A ja cię chciałem tego podmasować.
No wiem, widziałem. No, lewy górny lecę, na lewy górny znów.
Spoko, ja też. Ja chwilowo jestem teraz czerwony, nie?
Mhm, a ja jestem fioletowy.
O.
Ale fajnie się tak gra i rozmawiać z kimś, nie? W ogóle to jest fajne. To jest fajny ten, w ogóle 3 minuty dopiero odcinek trwa.
No na pewno po przycięciu będzie.
<laughs> Ale lagi teraz mam, nie wiem dlaczego. Lagi, lagi.
Ej, jak fajnie wyjdzie ten odcinek, to będziemy mogli na przyszłość też jeszcze kilka razy pograć, nie, co nie?
No. Mam cię, mam cię, mam cię tutaj, mam cię. A, niestety nie udało się. Mam nadzieję, że ciebie będzie dobrze słychać na odcinku. Bo słychać cię będzie, ale nie wiem, czy dobrze właśnie o to chodzi.
No mam też taką nadzieję.
Okej. O, i niestety. No nie, no i tutaj taki troszkę, nie bydlak, ale taki większy ode mnie. Ja tutaj próbuję, lecę teraz na prawy. Dlaczego on jest szybszy ode mnie, jak jestem mniejszy? Dobra, idę.
Jest!
Co jest?
Zjadłem króliczka przez otwarte.
Musiałem się rozdzielić. A jestem na lewym...
Jakiś...
Jestem na lewym górnym, ale już ginę, bo mnie ten jeden zje. No i mnie zjadł. Jestem bardzo malutki.
Prawie dostałem
Dobra, jesteś na lewym górnym?
Lecę pomału. Nie! Nie mogę, lecę w dół!
Czemu?
Bo mnie gonią! Zaraz mnie zestrzelą! A! Nie no, kurczę, że potraktowali jakiegoś maniaczka. Dobra, lecę w górę.
No i mnie też zjadł. Mnie też zjadł.
Aha, mas... Lecę w górę. Dobra.
I samu pisze. <laughs> I samu.
Dobra.
O, ale dobra, wezmę sobie z nim na chwilę sojusz. Żeby mi dał masę.
Widzisz tego króliczka?
<laughs> Ale lagi, nie widzę żadnego. O. Zjem go, zjem go, zjem go. No, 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 no nie, no nie. O fuck. Ale mnie zjadł.
Jak cię?
No zjadł mnie. Nie, nie wiem dlaczego tak żerają strasznie czasami. Najpierw chciał sojusz, potem mnie zjadł, co za...
No nie.
A że mam lagi, no to troszkę...
No. U mnie jest zero lagów.
No bo u mnie by też było zero, jakby, bo tylko, że ja nagrywam programem, nie?
Wszystko dobrze gra.
O, zjadłem go.
Wiem, wiem.
Wow!
No nie. Kurde.
Wow! Ale żem urósł!
Nie.
Jest! Dobrze, jest dobrze, wiesz? Ale żem urósł. Oddam mu trochę masy. Ale tak za bardzo z nim sojuszu nie chcę, bo chcę z tobą sojusz. <laughs> No więc trochę mu oddam.
I próbuję lecieć.
Ej, stary, super odcinek. Widzą się raz, kurczę, na 5 minut.
<laughs> No, 6 minut teraz nagrywam. I tak dalej. Dobra, ja jestem na lewym górnym prawie już.
Tutaj Samu. I Samu U1 2 3 3 2 1.
No to właśnie przed chwilą koło niego byłem. Czyli ty jesteś gdzieś tam po prawej stronie.
Kurczę, ktoś zjadł. Zjadli mnie. O, jest!
Gdzie?
Nie, Kubo, Kubo.pl. Myślałem, że coś Kacpro.
O kurczę, jaki hajs. Może lepiej nie będę...
Dobra.
Może polećmy jednak na lewy dolny, bo tutaj na lewym górnym dużo się masują strasznie.
Dobra.
O, dobrze! W odpowiednim momencie się połączyłem. To jest dobry moment na atak. I dawaj, dawaj, atak, dawaj, awatar.
Lewy dolny. Lecę.
Atakuj.
Lecę.
Znaczy nie do ciebie mówię, tylko mówię do takiego innego. Atakuj, tam.
Jaki masz kolor?
Ja mam kolor zielony.
Ja jestem czerwony.
No ja czekam, aż miałam tą masę, którą mu dałem przed chwilą. Więc ja na razie lecę na prawy górny bardziej. Dobra, daję mi masę trochę.
Okej, to ja też lecę. Na prawy górny.
Dobra. Trochę ciężko się spotkać, nie?
No.
O.
Powinna być jeszcze minimapka do tego, do zera.
No.
Do tego dodam.
No.
Minimapka i wtedy się jest łatwiej zlokalizować.
I teraz jak ja zaatakuję pięknie. O kurczę. Źle. O, jest! Dobrze. Teraz jak ja go zjem, to będę normalnie mistrzem. Jestem 10., widzisz mnie? Kacpro.
Widzę. Kac Pro YouTube.
No. Jestem 10. i próbuję go zjeść, żeby być jeszcze... No niestety nie zjem go, bo już widać, że po masie, no niestety muszę mu oddać. Jestem na prawym górnym, praktycznie.
Jest! A jestem olbrzymi. Znaczy, mam 2000 i się jaram.
<laughs> Dobra, już widzisz, już nie jestem na 10.
<laughs>
miejscu, bo mu trochę oddałem masy. I teraz... Pięknie zaatakował. Fajnie się teraz gra, bo już trochę większy byłem. No, jestem na prawym górnym, a ty?
A ja zostałem zjedzony, znaczy jestem jedzony gdzieś na środku.
Mhm.
Lecę.
Fajnie by się grało bez nagrywania z jednej strony, bo dlatego, że wiesz, mniej lagów, no nie jest tak dużo, o, daje mi masę i teraz jak ja go zjem, tego, dawaj, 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 bo ja go zjem wtedy.
O!
No, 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 dobrze, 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 dobrze. Jakiego, o, już się wycofał.
Lecę.
No nie, no i mnie zjadł, no jak to możliwe, no.
Dobra, lecę w prawo, lecę.
No przecież to jest...
O serio? Ja już jestem w tym miejscu, gdzie mieliśmy się spotkać.
No i teraz takie coś, nie? Że no bo mnie zjadł niechcący, bo ten mu dał więcej masy, no nie. I teraz tak, prawy górny, ja spróbuję do ciebie jak najszybciej dolecieć. Ja będę malutki, na razie już jestem. Jezu, ale się masują, masakra w ogóle. Dobra, lecę jak najszybciej na prawy górny. Rozdzieliłem się trochę. W ogóle widzowie, kolejni inni. Gardło mnie dzisiaj boli. O, ten się rozdzielił, ten go zjadł. Normalnie jest cudownie, normalnie Agario to jest fajna gierka normalnie, nie? Cudowna.
Ej, teraz będzie rokowanie produktu. Kupce Holinex.
<laughs> No, a oglądałeś ten mój najnowszy odcinek, tak już poza tematem trochę gry w ogóle, to oglądałeś już ten mój odcinek.
Ogar ty.
Ojejku, zje mnie! Oglądałeś ten mój vlog, co szłem do Vivo?
Jeszcze nie. Kurde. Jeszcze go nie oglądałem, a ty.
O, no. Jeszcze nie. Prawie go zjadłem, prawie go zjadłem. Dawaj, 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 ktoś mi maset. No nie, no i czemu on mnie chce
Lagi.
Co?
Lagi miałem. O, żyję, żyję.
Aha. Ja też.
Bartek, kaszelka. Kurdi.
Jestem na prawym górnym prawie.
Ja.
Turkę widzę, tutaj <laughs> powiedziałem Turkę, ja tu piszę Turk tylko. Ach, dobra, oni się już tam masują. Nie znajdzie mnie już, nie widzimy pewnie, bo jestem taki malutki od niego. 10 minut jeszcze.
Kurdi, znowu mnie zjedli.
No nie, no i znowu ten sam mnie zjadł. Ech. A ty jesteś gdzie?
Okej, ja teraz jestem w rejestrze. Ja jestem już teraz fioletowy.
Fioletowy. I jesteś na którym? Prawy górny, prawy dolny bardziej?
Nie wiem, nie orientuję się. To wszystko wygląda podobnie. Lecę w lewy dolny.
Lewy dolny, no to ja też. No to biorę sobie myszkę na lewy dolny. I się... Jestem na lewym, jestem na dole, po prawej stronie. Ale ja lecę na lewy dolny, już mnie zjadł. Prawie. No ten jak strzeli, to ja się już nie wybaczę sobie normalnie.
No nie.
Dobra.
Nie.
Lecę na lewy dolny. A tak w ogóle, co tam jeszcze poza grą powiesz takiego ciekawego?
Ale...
Bo za niedługo będziemy już kończyli nawet, tak ci powiem szczerze, bo naprawdę jeszcze... Bo wiesz, czym wcześniej skończymy, tym szybciej pojawi się ten filmik na YouTubie, wiesz, nie?
Rozumiem.
No i teraz tak, zjadł mnie, nie wiem, może grajmy sobie tak normalnie, grajmy sobie tak normalnie, nie znajdując siebie, bo to jest, tylko zajmujemy się nie nagraniem, tylko na takim bardziej znajdywaniem się. To wiesz, tak bym sobie tak pomyślał, że może byśmy jednak, no, odpuścili sobie takie spotkanie wspólne tutaj w tej grze.
Ej. Dawaj.
Dawaj, przełącz się na Hangouta, będzie mnie widać, ja sobie oświetlenie zrobię.
I by...
Będzie można tak gadać, na przykład coś ala pod vlog teraz, bo ja nie wiem, co ja mam tutaj robić.
Aha. No ale ja nie mogę ciebie nagrywać, bo jak jestem na gali, to chyba nie wiem, tak za bardzo się przełączyć, to ja nie wiem, czy tak za bardzo się mogę.
Dobra, to gram dalej.
No, gramy dalej. Ale! Zawytypałem kto, bo normalnie, wiesz co, wyobraź sobie, że przed chwilą co mi dał masę, żeby był sojusz, ja mu oddałem, on mnie zeżarł.
Ja
Nie lubię takich właśnie...
taka sok.
Widzę Matiego tutaj jakiegoś, wujek...
Ja też widzę.
Tak?
Też widzę. Mati PL.
PL?
Jestem.
Po jakiejś...
Jestem.
Widzę cię, yeah!
Jest.
Widzę cię, jest, znaleźliśmy siebie, tylko zaraz zginiemy pewnie. <laughs> Masz, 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 daję ci trochę masy, tylko że ja mam lagi, dlatego jak ja ci daję, jak ja już nacisnę W, to dopiero po 2 sekundach dopiero daję ci. Raz, dwa, no po 2 sekundach ci dopiero daję. Jak po naciśnięciu. Oby ten żółty nie szczelił teraz. Fajnie atakujesz, widzę, tylko że tak, widzę, ja tak za bardzo atakować nie mogę, bo mnie lagi mam jakieś.
Tak.
Może się wreszcie uda ten... No, chciałam go rozwalić tam, wiesz, i to trochę dałem tamtemu.
Aha, sorry, no. Strzelaj.
O, dobrze, wziąłeś sobie trochę. Uciekaj teraz, uciekaj. Okej, mam cię. <laughs> I teraz tak. Oddam ci trochę masy.
Ile mamy już nagrane? Ile czasu?
14 minut.
O.
<laughs> Lecisz mi tam gdzieś na prawo. <laughs> Dobra. Nie ma na razie kogo atakować tutaj.
Tu jest jakiś, bo już nie podnoszę.
No, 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 tylko czekaj. Bo... Tak... Ha!
Kurde!
Prawie. A już myślałam, że się mi uda. Nam się uda, myślałem. Dobra, zostaw go, bo go nie złapiesz, coś tak czuję. Zostaw go, daj mi lepiej masę, bo tutaj patrzę. No nie mogę na dół zlecieć. O, już dobra. Okej, dam ci trochę to. O, dobra. Dobra, możesz mi już tutaj oddać trochę masy, dzięki. Tego zaatakujemy, dobra, masz. Okej.
O, tu masz jakiegoś Kaza.
No, możesz go atakować. Czekaj, o, dobra.
O, dobry.
Dobra. Troszkę się udało, troszkę się udało. Szkoda, że tylko lagi mam, bo tak trochę ciężko, jak ja nacisnę spację, to dopiero po 2 sekundach atakuję.
No dobry jest.
No, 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 czekaj. Próbuję.
Minecraft.
<laughs> Rozwaliłem go jeszcze. Jest, dobrze! Możesz się rozwalić o to zielone tutaj, o, dobra.
Okej, dzięki.
Kurde, Minecraft.
<laughs> Dobra, trochę cię masuję tutaj. Okej.
Poszedł.
I teraz jakbym tego zaatakował za to, że się wtrącał tutaj. A mogę się rozwalić go tym zielonym bardziej. I wtedy ja bym strzelił. Dobra, próbuję. Dam radę? Dałem radę, dobra, zjadłem go. Dobra, daję ci tą masę, daję ci masę. Rozwalę się o to zielone, żeby było szybciej. Proszę bardzo. Ale laga miałem, dobra. Proszę bardzo. Prawie się rozwaliłeś.
Dzięki. Czekaj, tam na dole jest jakiś Alan Troll, ale nie, dobra, już się nie opłaca go.
No.
Dobra. O, nasz znajomy Minecraft był.
<laughs> Wow!
O kurde.
Nie, nie, nie zjadł mnie, nie zjadł mnie i już mnie zjadł. Zjadł mnie. <laughs> Zjadł mnie. No niestety zjadł mnie, ale już odcinek trwa 16 minut, więc...
A, mnie też zjadł.
No, więc niestety, ale chyba skończymy, co?
No to co, kończymy?
No kończymy, no bo 16 minut to wiesz, 5 minut jeszcze bym tylko mógł nagrywać, nie ma co zaczynać kolejne rozgrywki.
Dobra.
Możemy sobie jeszcze poza odcinkiem trochę pograć, jak chcesz. A więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Trzymajcie się, cześć! Pożegnaj się. <laughs> No to cześć.
Siema. Nara.
A, jeszcze chciałam powiedzieć, że jeśli chcecie też wystąpić tak samo na odcinku, to wszystko przez Gmaila, odezwijcie się do mnie.
Siema.
Link będzie w opisie. <laughs> Dobra, to cześć, trzymajcie się.